Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do wysłuchania prognozy na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci dla zodiakalnych baranów. Barany w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Karty będą na dwanaście miesięcy plus dodatkowa karta, która pokazuje tło tych wydarzeń, które się nam tutaj em, mogą ujawnić. Co dla barana? Zaczynamy. Styczeń, cesarzowa. Luty, dziesięć buław. Marzec, dziesięć mieczy. Kwiecień, trójka monet. Maj, dziewiątka mieczy. Czerwiec, król mieczy. Lipiec, szóstka kielichów. Sierpień, król monet. Wrzesień, królowa monet. Październik, dziesiątka kielichów. Powiem Wam, że ta karta już mi się wcześniej pokazała, zanim zaczęłam nagrywać. Listopad, głupiec i grudzień, kapłan. W tle tego czytania mamy kartę pustelnika. Będę oczywiście dopytywać z drugiej talii, na pewno ktoś, kto nie pierwszy raz mnie ogląda, wie, że tak robię. Natomiast jeszcze dodam, że na spodzie talii jest karta słońca. Tutaj mi się pokazują dzieci. Tu dzieci, tutaj w zasadzie dzieci. Tutaj mi się pokazuje ciężarna kobieta, matka. Tutaj mi się pokazują również dzieci, takie domowe, jak to powiedzieć, klimaty, takie zacisze domowe, takie także wspomnienia z dzieciństwa. Więc tutaj bym zwróciła uwagę na takie właśnie historie dotyczące dzieci. I tak, teraz pokazuje mi się jeszcze tutaj osoba spod znaku lwa, byka, byk, panna, koziorożec i osoby ze znaków powietrznych, czyli bliźnięta, waga, wodnik. A w tle czytania macie kartę pustelnika, czyli panna. To jest karta pracy, karta y, dbania o zdrowie. Dobrze, to tak, y, taki pierwszy rzut oka, który tutaj, te rzeczy, które tutaj zauważyłam. Bardzo mocno mi się rodzina pokazuje, bardzo mocno. Dosłownie w zasadzie najważniejsze rzeczy tutaj dotyczą rodziny, ale są też takie trudniejsze momenty jakiegoś przeciążenia, jakiegoś mm, nadmiernego myślenia, może nawet stany depresyjne. Jeżeli to nie jest przepracowanie, to może być także sytuacja, kiedy macie problemy z zasypianiem. Dobrze, jak, jakaś wizyta u lekarza może tutaj być. Okej. Tak jak powiedziałam, w styczniu macie cesarzową, więc sprawy kobiecości, sprawy macierzyństwa się tutaj pokazują. Od razu dodam, że cesarzowa to także yy, sprawy dotyczące zdrowia kobiecego, yy, czyli yy, może to być bardzo szeroko rozumiana yy, właśnie yy, energia kobiety, ale także matki, w tym właśnie sprawy ginekologiczne, tak jak powiedziałam wcześniej, zdrowotne. Dobrze, dopytujemy. I mamy ósemkę kielichów. Może być tak, że dziecko wasze wyprowadza się z domu, że wyjeżdża, że mm, oddala się. To może być także oddalenie się emocjonalne, nawet nie musi być fizyczne. Natomiast cesarzowa to także żona, więc tutaj może ktoś się odsuwać, oddalać. Tym bardziej, że zauważcie, że w tle czytania macie kartę pustelnika, to jest karta izolacji, poczucia samotności, poczucia, że całe, cała praca, wszystkie sprawy są na naszej głowie. W związku z tym może dlatego macie tutaj w następnych miesiącach takie mm, cięższe karty, ale dosłownie cięższe, ponieważ karta y, dziesiątki buław jest właśnie ciężarem, obciążeniem, przepracowaniem, przygnieceniem i takim momentem, kiedy możecie powiedzieć, że macie wszystkiego dość. To oczywiście może dotyczyć różnych spraw. To jest, przypominam, czytanie ogólne, no i oczywiście też każdy z innej sytuacji. Natomiast proszę y, dopasować do swoich sytuacji. Tak jak powiedziałam, cesarzowa to jest i żona, i matka, i szefowa. Bardzo różne rzeczy tutaj mogą, mogą pod tymi kartami się dla Was kryć. Dobrze. dziesięć buław i dziesięć mieczy. Teraz tak, głupiec mi się pokazał już tutaj. I z jednej strony karta głupca jest kartą początku, beztroski, takiego podejścia, no powiedziałabym, zaryzykuję, pójdę, pójdę w nieznane, właściwie nie wiem, co mnie tam czeka, ale idę. Natomiast tutaj mogą te karty oznaczać, że czegoś mamy tak dosyć, że chcemy zacząć czegoś innego. I teraz jak tutaj patrzę, może chodzić o to, że na przykład zmieniacie pracę, bo jesteście tak przemęczeni, tym bardziej, że no początek roku się tutaj pokazuje, więc te zmiany jak najbardziej mogą mieć miejsce. I powiecie tak, ja już wolę gdziekolwiek iść, niż tutaj się męczyć, bo jestem yy, osobą przepracowaną, za dużo obowiązków na mnie spada, w związku z tym idę. Nieważne dokąd, ale idę. Tak, taka to też może być sytuacja. dziesięć mieczy i trójka mieczy. Yy, z pewnością Osoby, które mnie słuchają, które, które jakby częściej oglądają moje czytania, czy, czy gdzieś tam jakieś prywatne czytania, zauważyły, że ja mówię, że często karty mieczy idą parami. Już nie chcę dodawać tego przysłowia, że nieszczęścia chodzą parami, bo to nie jest tak. Karta druga nam tylko dopowiada, o co może chodzić. I te stany depresyjne, to załamanie takie, ten cięższy czas, a taki psychicznie cięższy czas, może dotyczyć tego, że ktoś wam po prostu zrobił przykrość. Być może chodzi o to, o tą sytuację, być może o to, że ktoś się właśnie oddala. Teraz jeszcze tutaj sobie pomyślałam, że te sprawy mogą dotyczyć dzieci, tak jak wcześniej tutaj o, o tych kartach wspominałam. Więc jakaś sytuacja, która wam sprawia przykrość, powoduje, że tak się kiepsko możecie czuć. Natomiast w następnym miesiącu, to jest miesiąc waszych urodzin, bo, bo tutaj jest przełom marca i kwietnia, może być tak, że się z kimś porozumiecie, że się z kimś dogadacie, że jakieś tutaj będą miały miejsce działania w kierunku jakiegoś porozumienia. To mogą być także nowe, tym bardziej, że tutaj mi się to pokazało, nowe właśnie umowy o pracę, nowe zlecenia, nowe mm, y, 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 umowy zlecenia, kontrakty. Mm, to są takie porozumienia, czasami jakieś mediacje, ale ewidentnie jest tutaj wasza inicjatywa w tym. Więc tutaj może być jakaś sytuacja taka, która po tym cięższym czasie, taka energia jakaś w was, w was, w was wstąpi i będziecie tutaj ruszać do przodu. Natomiast no jakby to nie jest tak łatwo, że coś zamykamy i już przestajemy o tym myśleć, nie martwimy się, nie zastanawiamy, no nie. Jeszcze dziewiątka mieczy się pokazuje w maju, czyli taki czas yy, myślowego <laughs> przyblokowania, yy, takiego, no może tak powiem, zamartwianie się tutaj jest. Zamartwianie się. I teraz tak, dziewiątka kielichów jest bardzo dobrą kartą, ale ona nam tylko wyjaśnia, czego dotyczy ta karta, która poprzednio leży. I teraz jest dziewięć mieczy, a dołożyłam jest dziewięć kielichów. Dziesięć, dziewięć kielichów jest kartą, która mówi o zadowoleniu, o dbaniu o siebie, o spełnianiu swoich zachcianek, o bawieniu się, o y, troszczeniu się o siebie, o spełnianiu y, marzeń, y, o takim życiu mm, Dla siebie. Tutaj nie ma em, oglądania się na kogoś. Ale ponieważ ta karta dziewięć mieczy właśnie mówi o martwieniu się i właśnie tu może chodzić o to, że martwicie się, że nie możecie mieć wszystkiego, czego byście chcieli, co by wam sprawiało radość, przyjemność, jakieś, jakieś, to jest, to jest karta, która mówi, pozwalam sobie na wszystko, ale przy dziewiątce mieczy chodzi o to, że nie mogę sobie pozwolić na to, czego chcę, na czym mi zależy. Król mieczy to osoba spod znaku bliźnięta, waga, wodnik, także osoba urzędowa lub ym, osoba z, wys- z wysokimi kwalifikacjami, na przykład lekarz, sędzia, w ogóle prawnik, tak jak powiedziałam wcześniej, urzędnik. To są kontakty z taką osobą raczej formalne. Lub jeżeli prywatne kontakty, to jest to osoba chłodna, zdystansowana, może być zimna, może być nie... To, to nie jest osoba, która jest czuła, która przytula, która jest romantyczna. Na pewno nie. Ta osoba może wywoływać w Was dużo skrajnych emocji. Siedem kielichów mówi o tym, że y, może być to ktoś, kto zachowuje się w ten sposób, że raz jest, y, nie wiem, opryskliwy, y, niemiły, y, usuwa się gdzieś tam z waszego pola widzenia, nie utrzymuje kontaktu, nie odzywa się. A potem jak ma, y, że tak powiem, fazę, to może was zagadywać, obsypywać prezentami, zapraszać gdzieś, tak? Czyli taką huśtawkę może wam fundować. Kolejny miesiąc to szóstka kielichów. Jeszcze tylko dopowiem w międzyczasie, jak mi teraz się o tym przypomniało. Proszę nie traktować tych kart miesiąc do miesiąca. Ja mam wrażenie, że te karty tutaj dotyczą jednej sprawy, więc to nie jest tak, że, że w tym miesiącu to, a w tym następnym to. Te sprawy dotyczą, znaczy inaczej, te karty dotyczą, dotyczyć mogą jednej sprawy, się energie przenikają. Sprawy trwają dłużej, więc to nie jest tak, że jedno się kończy, drugie zaczyna. Szóstka kielichów, tak jak wspomnienia, wspomniałam, jest kartą dzieciństwa, dzieci, rodziny, wspomnień, tęsknoty. Hmm. Rycerz mieczy. Rycerz mieczy jest osobą, o ile król mieczy jest chłodny, to rycerz mieczy jest nie dosyć, że, nie dosyć, że chłodny, to jeszcze nieprzyjemny. Może być awanturnikiem. To jest osoba spod znaku bliźnięta, waga, wodnik. Może być awanturnikiem, może być kłótliwy, mm, uszczypliwy, złośliwy, yy, może obrażać, może przemoc stosować, może być gwałtowny. Yy, ale mi się to pokazuje, tak jak powiedziałam wcześniej, przy dzieciach, przy rodzinie lub osoba, lub może być to osoba, która obecnie w waszym życiu nie jest i na przykład wraca do waszego życia, czyli nie wiem, z kimś się nie widzieliście dawno i teraz ta osoba wraca i wam, że tak powiem, burzy spokój. I teraz tak, następne karty, wszystkie tutaj, no może poza tą, ale to też może dotyczyć rodziny, te karty dotyczą rodziny. U, u was się bardzo mocno pokazują sprawy rodzinne. Natomiast król monet i królowa monet to także zarabianie, dorobek rodzinny, sprawy majątkowe, mieszkaniowe, podział majątku. Nie wiem, dlaczego powiedziałam podział, bo de facto mam tu małżeństwo. Królowa monet i król monet. Zaraz zobaczymy. A może i podział, dlatego że mamy tutaj kochankowie i kapłanka. Yy, Nie wiem, nie wiem, z czego wynika ta pomyłka, to znaczy domyślam się, że nie przypadkiem to powiedziałam. Yy, Może być taka sytuacja, że tutaj ktoś ma romans i on albo wychodzi na jaw, albo ktoś coś podejrzewa. W związku z tym mogą być jakieś ym, historie właśnie z tym zabezpieczaniem majątku. No nie wiem, dlaczego tak mi przyszło. No przyszło mi, po prostu mi przyszło. Ym, to tak wygląda, jakby mąż miał kochankę, a żona by się tego domyślała. Oczywiście, że nie wszyscy będziecie mieli taką sytuację. Od razu uprzedzam ewentualne komentarze. No mam nadzieję, że nie, że to dotyczy może jakiejś osoby, która ma to akurat, akurat usłyszeć. Natomiast te karty dotyczą również innych sytuacji, a poza tym już najbardziej, najbardziej to przypomnę, że to jest czytanie ogólne. Tak, to nie jest czytanie indywidualne, więc jakby różne mogą być historie. Czego dotyczy jeszcze król monet, a przy nim karta kochanków? Oczywiście, że nie tylko romansu. Karta kochanków mówi o trudnych decyzjach. Decyzje pomiędzy czymś a czymś. Trudny wybór. Królowa monet natomiast jest kobietą, a przy kapłance również mamy energię kobiecą. I to jest taka kobieca intuicja, ale ponieważ królowa monet jest opiekunką, taką kapłanką domowego ogniska, dosłownie bym powiedziała, więc tutaj ewidentnie sprawy y, takiej, takiego wyczucia, co zrobić, jak zrobić, albo co się dzieje, bo my nie musimy mieć dowodów, ale mamy takie poczucie, że coś się dzieje. Tu mamy małżeństwo, tak jak wcześniej powiedziałam, tutaj tak samo. To jest para, to jest rodzina. E, zaraz zobaczymy, o co tu chodzi. I znowu mam królową monet, więc tutaj bardzo mocno się pokazuje wasza rola Powiedziałabym tak, wasza rola jako kobiety, żony, matki jest tutaj najmocniej w tym roku pokazana. Najmocniej. Tu jest po raz, tu jest kapu, yy, przepraszam, nie kapłanka, tylko królowa monet i tu jest królowa monet. Przy karcie dziesiątki kielichów, więc tak jak powiedziałam, ta energia yy, takiej opiekunki. Yy, I przypominam to, co yy, wspominałam na początku, że macie tutaj mocno zaznaczone dzieci. I teraz uwaga, bo to jest już hit. dziesięć buław, głupiec, głupiec, dziesięć buław. To tak wygląda, jakby albo nowa sprawa jakaś was dotyczyła, ponieważ czymś jesteście zmęczeni, albo coś zaczynacie nowego i to was męczy, ale to, co w ogóle chcę powiedzieć, do czego zmierzam, to są sprawy, które pokazują obciążenia związane z dziećmi. Więc też mogą być takie sprawy. Jeżeli do kogoś sprawy z dziećmi nie dotyczą, tak jak powiedziałam, nowe sprawy, zaryzykowanie czegoś, ale może to być bardzo ciężkie. Czyli załóżmy, że ktoś, nie wiem, wziął coś na siebie, ale to nie jest łatwe. Ale u was, no wiem, powtarzam się, jakby to jest spontaniczne, ja oczywiście niczego tu nie planuję, pokazuje się bardzo mocno rodzina. Bardzo mocno. Świat. I teraz tak. Nawet powiedziałabym, że u was mogą być jakieś historie z czyimś wyjazdem, z czyimś, z czyjąś wyprowadzką, podróżą, z zamknięciem jakiegoś etapu, z zamknięciem jakiegoś cyklu. Coś się kończy. Tu u was ewidentnie jest koniec. Koniec roku jakby u was jest też końcem czegoś. Ale to nie jest dramatyczne. U was w waszym y, rozkładzie nie ma dramatu. To jest raczej coś, co jest, wynika z tego, że taka kolej rzeczy, że pora na to, że to jest przemyślane, że już jestem zmęczona czy zmęczony tą sytuacją, więc to nie jest tak, że nagle jakieś straszne rzeczy, ojej, bo co to ma być? Nie, nic z tych rzeczy. W tle czytania macie pustelnika, o którym wcześniej wspomniałam. Czy pamiętacie, co było na spodzie talii, jak brałam karty? Było kar- była karta słońca. Tak jak powiedziałam, to jest karta dziecka, to jest karta lwa. Więc takie historie tutaj, lew, panna. Mm. Ale, tak jak powiedziałam, może być oddalenie się kogoś, odizolowanie. Nie wiem, pierwsze, co mi przychodzi, to jakaś wyprowadzka dziecka, albo wyjazd, albo mm, no co tam jeszcze może być? Wszystko, co z tym związane, że jakby brakuje nam dziecka. O, jeszcze jedna rzecz. Jak to się o, mm, o tym mówi? Syndrom opuszczonego gniazda? Też coś takiego może być. Także dzieci dorastają, siłą rzeczy idą y, swoją drogą, więc może, może Wam brakować Waszego słoneczka, tak?
No tak, tak to wygląda. Wyciągam radę dla Was na ten rok. Piątka buław to jest karta, która mówi o konflikcie, ale w pozycji jako rada mówi o tym, żeby, jeżeli nam na czymś zależy, żeby o to zabiegać, żeby o to, że tak powiem, zawalczyć, tak? Żeby się nie poddawać i yy, jakby dążyć do swojego celu. Tyle ode mnie w związku z tym czytaniem rocznym. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i serdecznie pozdrawiam.